Dzień dobry moje drogie byki, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania tygodniowego. Ono będzie zrealizowane w tej samej formie co w zeszłym tygodniu, czyli na każdy dzień wyciągamy jedną kartę z przesłaniem, którą dodatkowo później doprecyzowuję tarotem i na końcu jeszcze informacje dodatkowe. Zaczynamy. Karty są przygotowane. Okej, poniedziałek. Słuchajcie, to jest karta, która zachęca nas do tego, żeby w ogóle otoczyć się naturą, ale w takim rozumieniu bardziej życiowym, tak to nazwę, mieć wyrozumiałość dla siebie, być dla siebie dobrym, okej? Zaakceptować może czasem jakieś, nie wiem, właściwości, jakieś cechy, które z jakiegoś powodu mogłyby nam się w nas samych nie podobać. Zaopiekować się sobą. Król buław, okej? I cztery miecze. Odpocząć, ale zrobić to być może asertywnie. Zwrócić uwagę na swoje potrzeby, zastanowić się, co dalej zrobić z jakimiś aspektami waszego życia, przemyśleć sobie coś na spokojnie, ale tylko i wyłącznie, ponieważ no, król buław jest taki, on działa z myślą o sobie, tak? To jest taka energia, gdzie my działamy z myślą o sobie, więc w tym kierunku należałoby przekierować, nie wiem co, nie znam waszego życia, coś w waszym życiu, coś może nie jest tak, jak sobie tego, jak pragniecie, coś wymaga zmian, coś, co spowoduje, że poczujecie się lepiej, coś, co spowoduje, że będziecie mogli bardziej zaopiekować i zatroszczyć się o siebie, tak? Te dwie karty razem dla mnie oznaczają właśnie taką konieczność spędzenia czasu na świeżym powietrzu, na łonie natury, czy w innym miejscu, które po prostu Wam sprzyja i Wam pasuje. Wtorek. Okej. A wtorek to jest jakby tutaj jakieś nowe możliwości, nowe kierunki, nowe perspektywy, coś żegnacie, witacie coś nowego, zmiana w kierunku jakimś nowym, porzucenie starych nawyków, wymaga odwagi, o tym też mówi ta karta, tak? I ona jeszcze mówi, że jeśli jesteśmy wystarczająco odważni, możemy przemieścić się w kierunku czegoś nowego, jakiegoś miejsca, nawet w kierunku jakiegoś nowego postrzegania nas samych też. Kochankowie, nowa miłość dla części z Was. Oczywiście. Albo nowa miłość, albo już bo as mieczy, znaczy nowa miłość, no miłość do siebie, <laughs> inne postrzeganie siebie, tak, odzyskanie jakiegoś tam powiedzmy sobie No po tym poniedziałku tak mi się wydaje, że to może być taki czas, że we wtorek powiedzmy zaczniecie działać bardziej z myślą o sobie, tak? Po prostu o sobie samym. Ale też as mieczy to jest wielka jasność i postrzeganie danej sytuacji, wielka klarowność co do tego, czego pragniemy, czego nie pragniemy, ok? Mamy tutaj ogromną gdzieś tam taką już pewność, która później najprawdopodobniej jest szansa, że przekuje się na działania. Kochankowie mówią o niezwykle takim silnym przyciąganiu albo między dwójką ludzi, albo że jesteśmy na rozdrożu i zastanawiamy się, co zrobić. No i super, bo jest ten as mieczy, który mówi o nowych początkach, o nowych możliwościach, nowych kierunkach dla Was w zakresie miłości, tak? Do siebie, co mogę więcej zrobić dla siebie, żeby czuć się dobrze, miłości do drugiego człowieka, czyli może jakaś nowa osoba, ok? Albo dlaczego nie? Jeśli to jest zawodowe, no to coś może bardzo mocno przykuje Waszą uwagę. Środa. Małe sukcesy, kochani, czyli żeby tak chyba pomału, małymi krokami działać z przekonaniem, wytrwale, tak? Nie poddawać się. Dzięki cierpliwości i ciężkiej pracy odniesiecie sukces. No i to jest 8 monet, to karta pracy. I 10 monet, absolutnie. Czyli może to być też zawodowe, zaczynacie coś nowego zawodowego i zastanawiacie się, jak pogodzić tą praktyczną stronę z tym, żeby to na przykład również mnie satysfakcjonowało. No i środa jest kartą, jest, przepraszam, jest dniem, w którym jakby karty dla Was proponują, aby nie spieszyć się z niczym, małymi kroczkami do celu, zwrócić uwagę na jakość tego, co robimy, na drobiazgi, że tak powiem, które mogą być kluczowe, bo to wszystko prowadzi do 10 monet, a 10 monet jest to poczucie bezpieczeństwa, zaufania co do nas samych, co do otoczenia, no i jakaś tam też na pewno stabilizacja materialna. Czwartek. Czwartek pod moim parasolem. Tu jest współczucie, troska, przyjaźń, jest to też karta ochronna. Ktoś wokół Was może wymagać wsparcia, jakiś Wasz przyjaciel, albo na odwrót, bo chyba po prostu trzeba być świadomym siły pomocnej ręki lub uśmiechu, która po prostu potrafi poprawić czyjś dzień, as monet jak najbardziej i księżyc. Może ktoś Wam nie mówić wprost w Waszym otoczeniu, tak? Że no nie wiem, że jest w słabszej formie na przykład, no to wśród przyjaciół sobie ewentualnie rozejrzyjcie się rodziny, tak? Natomiast tutaj jest szansa na to, żeby absolutnie zażegnać coś, albo wyciągnąć dłoń do kogoś, albo ktoś do Was, no w każdym razie naprawić jakąś sytuację, trudno mi też tak jednoznacznie powiedzieć, ale kierujcie się intuicją, ona Was poprowadzi, dobrze? Dobra, następnie piątek, tak? Dobrze mówię? Piątek. Zmiana. Dużo kart zmian macie, znaczy dużo, no druga na razie na 5. Szukanie odpowiedzi, tak?
Ale to też takie bardzo filozoficzne naprawdę w przyszłym tygodniu, bo ta karta może też pozostawić więcej pytań niż odpowiedzi. Okay? Możecie też zastanawiać się po prostu, w którym kierunku chcecie podążać w swoim życiu. Co mogę teraz zrobić, aby zmienić jakąś część siebie, tak? To może być zastanawianie się nad sprawami zawodowymi, to może być zastanawianie się nad sprawami gdzieś tam natury personalnej, romantycznej. Czego to dotyczy? Królowa Buław i Królowa Monet. No wiecie, kochani, no część z Was może ma po prostu dylemat, na przykład no, poznaliście tutaj kogoś albo od jakiegoś czasu znacie kogoś, dwie osoby na przykład i zdajecie sobie sprawę, że gdzieś tam angażowanie się to dla jednej osoby, a dwóch, dla angażowanie się emocjonalne i angażowanie w ogóle swojego czasu w utrzymywaniu dwóch relacji jest trudne albo trzeba to zmienić. To jest troszkę taka energia. To jest też dla mnie taka energia, gdzie my moim zdaniem szukamy złotego środka między stawianiem na siebie i własne potrzeby, Królowa Buław, tak, ekspresja tego, o co mi chodzi, pełna świadomość swojej siły, a takim racjonalizmem w tym wszystkim i opiekuńczością jeszcze w stosunku do innych. I to jest też tutaj jakby trudne do wypracowania, bo Królowa Buław bardzo często działa z myślą o sobie, niekoniecznie o innych, a Królowa Monet jest racjonalistką, która opiekuje się i udziela wsparcia innym, okej? Dobra, sobota. Aha. Sobota, słuchajcie, piękna karta, duch kwiatów. Chodzi o to, żeby cieszyć się życiem, zachowywać radość w sercu. Jakaś, powiedzmy sobie, dzieci mogą być ważne, dzieci mogą Wam przynieść jakieś inne postrzeganie. No, dzieci mają w sobie tą niezwykłą spontaniczność, patrzą na świat takim niezmąconym jeszcze gdzieś tam własnym wyrazem i własnym odbiorem, odbierają bodźce. Więc przebywanie z dziećmi może w ogóle Wam przynieść dużo radości. Rydwan, może gdzieś razem pojedziecie, tak bym powiedziała, szczerze mówiąc, że dzieci mogą Wam też wchodzić na głowę, za przeproszeniem, więc zachowajcie asertywność, ale może jeśli macie jakieś takie osoby o młodzieńczym stylu bycia, takie z taką fajną, lekką, dziecięcą energią, to może fajnie jest gdzieś razem się wybrać, odwiedzić się nawzajem, w sensie spędzić trochę razem czasu, szczerze mówiąc. Okay? Ktoś z dzieciństwa też może Was odwiedzić. To ciekawe, no ale tak. Dobra, następnie niedziela. Słuchajcie, niedziela, ta karta jest po prostu przeurocza. Jeśli chodzi o niedzielę, to tutaj mamy kartę o nazwie Morska Wiedźma, <laughs> a chodzi o to, żeby właśnie się ucieszyć taką niewinnością, cieszyć się tym, co dookoła, tak?
Nie myśleć za bardzo, tak? Jakby nie analizować, czyli znowu wpuszczać taką świeżą dziecięcą energię, podnosić sobie jakąś wibrację. 7 kielichów, rozmarzać się, jeśli trzeba. 7 kielichów? Sąd ostateczny. No słuchajcie, to ciekawe, ten sąd ostateczny mi tu, powiem szczerze, nie pasuje w ogóle. Trzy monety, jeszcze raz musiałam aż doprecyzować. Trzy monety mówi o chęci tworzenia na serio czegoś. Sąd ostateczny również jest poważną kartą, a te dwa pierwsze, rzekłabym, mocno oderwane od rzeczywistości. Więc jeśli będziecie się zastanawiać nad czymś ważnym o tyle, że chcecie to realnie wprowadzić do swojego życia, namacalnie zacząć nad czymś pracować, to trzeba połączyć moim zdaniem racjonalność i chęć budowania czegoś na serio z ogromną kreatywnością i wyobraźnią. Trochę może puścić wodze wyobraźni. Słuchajcie, na spodzie karta gwiazda, która niesie dużo optymizmu, prosi również o to, żebyśmy się sobą opiekowali i to się bardzo silnie pokazało w przyszłym tygodniu w Waszym czytaniu, więc zwróćcie uwagę na swoje potrzeby, na to wszystko, na realizowanie swoich potrzeb mniejszych lub większych, na to wszystko, co podnieść Wam może wibracje, naładować Was energetycznie przed kolejnym tygodniem, dobrze? I teraz przesłanie natury jeszcze miłosnej. Mam nadzieję, chociaż nie zawsze, to zależy jaka karta się pokaże. Zobaczymy, zobaczymy, co my tu mamy. Bądź sobą. Bądź sobą, taki, jakim jesteś i tak, i jakby tak, to, co czujesz, naprawdę czujesz też poprzez chyba swoje prawdziwe uczucia, może wyrażaj siebie. Jeszcze jedna. No i tak jak mówię, to ma sens tutaj, bo mogą być takie dni, kiedy będziecie czuć jakiś taki konflikt wewnętrzny związany z tym, z własnymi oczekiwaniami i z własną chęcią do realizacji moich osobistych pragnień, a może z otoczenia gdzieś tam, znaczy nie z otoczenia, tylko z oczekiwaniami otoczenia. Zachowaj cierpliwość i spokój. I znowu się pojawia ta, powiedzmy sobie, energia utrzymywania balansu, utrzymywania spokoju, opiekowania się sobą, nie stresowania się, tak? Ona tutaj naprawdę z wielkim spokojem przelewa z kielicha do kielicha, więc tego Wam życzę. Absolutnie. Uważajcie na siebie, trzymam za Was kciuki, pozdrawiam i do usłyszenia.